W programie F S-Faktura S Q L istnieje możliwość obsługi różnych poziomów cen. Mogą to być poziomy cen definiowane procentowo, mogą być to poziomy cen definiowane na stałe. Żeby taki poziom cen zdefiniować, to powinniśmy wejść w konfigurację, poziomy cen oraz rabaty. I tutaj musimy uaktywnić opcję realizacji właśnie takiego, takiej obsługi poziomów cen na podstawie zdefiniowanych konkretnych cen towarów, czyli tę opcję zaznaczamy. Jednocześnie tutaj deaktywują się te opcje właśnie procentowych yy, poziomów cen i dodatkowo powinniśmy jeszcze włączyć tę opcję pokazania klawiszy szybkiej zmiany cen w edytorze. Po zatwierdzeniu tutaj od razu w edytorze zobaczymy zmianę, mianowicie pokażą nam się klawisze tutaj szybkiego dostępu do poziomu cen i one dodatkowo będą miały tutaj możliwość wyświetlania nam konkretnych zdefiniowanych cen na danej kartotece. Przejdźmy sobie najpierw na listę kartotek, bo z poziomu właśnie kartotek będziemy takie poziomy cen definiowali. Tutaj jakąś kartotekę już mamy założoną. Zróbmy sobie jeszcze jakąś inną przykładową kartotekę. I teraz zobaczmy. Taka kartoteka, w momencie jak definiujemy nową kartotekę, to tutaj jeszcze w tym etapie nie możemy tych dodatkowych cen edytować, bo ta kartoteka musi być zapisana w bazie. Dopiero w momencie, gdy ona w bazie zostanie zapisana, zróbmy sobie tutaj jakąś tam cenę, powiedzmy trzy złote. I jak wejdziemy sobie w popraw, to w tym momencie uaktywniają nam się tutaj te klawisze, które pozwolą nam na zdefiniowanie tych dodatkowych poziomów cen. I to oczywiście w momencie, gdy w konfiguracji mamy uaktywnione te opcje, które pokazaliśmy na początku, to dotyczy to oczywiście każdej z tych kartotek. Będziemy te klawisze tutaj widzieli. W momencie, gdy te ceny nie będą jeszcze zdefiniowane, to jeszcze sobie zróbmy cenę na przykład pięć złotych, to tutaj widzimy tylko ogólnie cena brutto B, cena brutto C i tak dalej. W momencie, gdy ta cena będzie zdefiniowana, to ona się tutaj nam pojawi. Więc dobrze, więc w tym momencie yy, może zróbmy tak. Sok jabłkowy. Poprawiamy. Widzimy cenę bazową, czyli cenę A to jest trzy złote, cena kartotekowa. Cena B, zróbmy sobie cztery złote. Widzimy, że od razu ona się tutaj nam pojawiła. Tutaj mamy pięć złotych.
sześć złotych, siedem złotych. I widzimy te ceny od razu w kontekście danej kartoteki. Yy, sok pomarańczowy. Tutaj sobie również te ceny zdefiniujemy. Oczywiście nie musimy tych wszystkich cen definiować. Jeżeli pozostawimy jakieś ceny niezdefiniowane, to wtedy te klawisze będą tak jakby puste. Możemy tak zrobić w tym przypadku i na przykład przy wodzie mineralnej możemy sobie też zrobić na przykład cenę, powiedzmy tutaj piętnaście złotych, dwadzieścia i tutaj na przykład sobie możemy zdefiniować cenę, yy, powiedzmy D, niech będzie dwadzieścia pięć i w ten sposób możemy to pozostawić. Te wszystkie zdefiniowane ceny, które ustawimy, będą też mogły być podglądywane tutaj z poziomu tego klawisza poziomy cen. Czyli widzimy, jakie w ogóle poziomy cen zdefiniowaliśmy. Wiadomo, jeżeli tych cen będzie tutaj dużo, możemy sobie filtrować. Na przykład pokaż nam tylko poziomy B. Tak, już się tam ta lista zawężyła. Albo pokaż nam tylko poziomy dla wybranego towaru, czyli na przykład wszystkie dla wybranego towaru, na którym stoimy. Proszę zobaczyć, woda mineralna, widzimy, ma B, C, D. Sok pomarańczowy, jeżeli sobie tutaj odświeżymy listę, zobaczymy B i C. Sok jabłkowy, mamy wszystkie możliwe poziomy. Więc jakby też z tego poziomu możemy to oglądać, ale oczywiście w szczególności poprzez wejście na kartotekę widzimy, które poziomy mamy zdefiniowane. Tutaj widzimy, mamy trzy zdefiniowane i przy soku jabłkowym wszystkie. Jeżeli teraz wejdziemy do edytora sprzedaży i wybierzemy sobie dany produkt, to proszę zobaczyć, od razu też te jego ceny zdefiniowane pokazały nam się tutaj na tych klawiszach, analogicznie tak jak to było na kartotece. W przypadku soku pomarańczowego mamy trzy i w przypadku wody mineralnej mamy cztery. Jeżeli ten dany produkt jest wybrany i mamy cenę bazową, to oczywiście dodajemy do edytora go w sposób standardowy. Tutaj akurat jest to towar, którego nie mamy na stanie, więc go nie dodamy dalej, ale wybierzmy sobie na przykład sok pomarańczowy. On jest usługą, więc nie musimy go mieć na stanie, żeby go sprzedać. Mamy go w cenie standardowej. Wybierzmy sobie ten sok jeszcze raz i na przykład zróbmy sobie tutaj, że chcemy go sprzedać w cenie B, czyli dziesięć złotych, tak? I w takiej cenie go sprzedajemy. Oczywiście to, to samo uzyskamy w momencie, gdybyśmy na przykład zrobili tak. Ustalamy, sprzedajemy w cenie B I wszystko, co dodajemy, od razu, proszę zobaczyć, od razu mamy cenę dziesięć złotych. Tak, mamy tu też wizualnie, możemy sobie podglądnąć, zobaczyć, jaka ona jest w stosunku do ceny bazowej, bo cena bazowa też nam się wyświetla, tak? Ale przez to, że wybraliśmy tutaj cenę B, to od razu te wszystkie produkty też od razu widzimy tutaj po kolei nam się podpowiadają w cenie B. Tak samo w przypadku soku jabłkowego. W momencie teraz, gdybyśmy robili sobie przyjęcie towaru na stan magazynowy, przyjęcie P Z, proszę zobaczyć, tak samo możemy jak z poziomu kartoteki towarowej, to tak samo w momencie, gdy my przyjmujemy produkt na stan magazynowy, tak samo możemy sobie te ceny zdefiniować. Wiadomo, w momencie, gdy my ten towar przyhodowywujemy na stan, podajemy jakąś cenę zakupu i podajemy tutaj cenę sprzedaży, czyli tą cenę A. Natomiast niejako przy okazji w tym momencie możemy właśnie definiować sobie, powiedzmy, nowe, bo mamy już zdefiniowane, chcemy sobie te ceny na przykład zmodyfikować w jakiś sposób, więc je w tym momencie możemy śmiało sobie przeedytować. Tak? I normalnie tak będziemy sobie mogli dodawać każdy produkt, od razu przyhodowywać go na stan magazynowy i od razu definiować te ceny. I oczywiście to, co my tutaj zdefiniujemy z poziomu kartoteki, już zobaczymy też zmodyfikowane. Czyli mamy tutaj te nasze ceny po prostu poprawione. I oczywiście to samo możemy sobie zobaczyć tutaj z tego poziomu.